Hej, planuję się przenieść do tej szkoły i chciałbym ją najpierw trochę poznać. Masz może chwilę, żeby mnie oprowadzić, opowiedzieć coś o niej?
Jasne, nie ma problemu. A tak w ogóle to siema, jestem Maciek. Chętnie opowiem ci, jak to wszystko wygląda.
No to super, ja jestem Krzysiek, ale możesz mi mówić Krzychu. Zaczynajmy.
No to zapraszam. Uczniowie zawsze wchodzą do szkoły przez szatnię i tam zostawiają swoje rzeczy.
A czy macie w szkole sklepik?
Jasne. Jest tam sporo różnych produktów. Kanapki, drożdżówki, sałatki. Na pewno znajdziesz coś dla siebie. Poza tym, nie wiem, czy to interesuje, ale mamy mnóstwo różnych zajęć dodatkowych. SKS, koło teatralne, chór, no i oczywiście koła przedmiotowe. U nas w szkole możesz ciągle rozwijać swoje pasje i znajdować nowe.
O, to super, koło teatralne brzmi naprawdę ciekawie. A czy organizujecie jakieś wydarzenia szkolne?
No jasne. Samorząd szkolny organizuje różne dni tematyczne, na przykład Dzień Postaci Literackiej. Jest to jedno z najgłośniejszych tego typu wydarzeń w naszej szkole. Poza tym naszą wizytówką są zwierciadła. Organizujemy je co roku.
Zwierciadła? Nigdy nie słyszałem o nich.
Dobra, teraz idziemy do sali matematycznej, gdzie pewnie spotkamy panią profesor.
Okej, matematyka jest dość znacząca, więc git.
Dzień dobry, Sorko.
A dzień dobry, dzień dobry.
Słyszałem, że Matwizniw to pani ulubiona klasa.
Nie zaprzeczę, bo dużo osób na kółeczko przychodzi.
Ciężko się temu dziwić, skoro pani prowadzi tak ciekawe lekcje.
No staram się, ale to też zasługa naszej kochanej klasy.
Muszę przyznać, że pani lekcje nie wieją nudą, bo zawsze pani wplata jakiś żart matematyczny.
No bo przecież matematyka to czysta przyjemność.
Wchodząc do klasy widać, że nie tylko lekcja jest ważna, lecz i jej otoczenie.
Fajnie, jak jest kolorowo w klasie, a o to też dbają uczniowie. A jak twoje przygotowanie do konkursu?
A dobrze, dobrze, cieszę się, że pani pozwala wykorzystywać uczniom ich zdolności, co daje im szansę na zdobycie indeksu. To my będziemy lecieć. Do widzenia.
Do widzenia.
Jestem osobą pomagającą uczniom w osiągnięciu ich celów, do których są zdolni. Służę pomocą w każdym matematycznym problemie. Staram się, by lekcje były nieszablonowe.
I co, Krzysiu? Co sądzisz o matmie w naszej szkole?
Nie powiem, podoba mi się. Fajnie, że wasza nauczycielka daje wam duże możliwości. Poza tym wydaje się naprawdę miła. Jestem pewny, że lekcje z nią są super.
Oj, są, zaufaj mi. Jeśli przyjdziesz do tej szkoły, to sam się przekonasz. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, gagatki. Usiądźcie już na swoich miejscach.
Czy włączamy komputery?
Jeszcze nie. Dziś mam dla was coś specjalnego. Opowiem wam co nieco o sztucznej inteligencji.
Panie profesorze, czy możemy już uruchamiać sprzęt?
Sekundka. Chyba mamy jakiś problem. Zaraz ruszamy z ręczną robótką. Już wiem, co jest nie tak. Teraz powinno wszystko działać. W porządku, zaprogramujmy coś wreszcie. I tak oto ukończyliśmy ten program, który rozwiązuje za was zadania z funkcji kwadratowej.
Wspaniale, dziękujemy, panie profesorze.
Fajrant, moi mili. Fajrant.
Do widzenia, Sorze. Dzień dobry, Sorko.
Dzień dobry, moje robaczki. Jak poszła praca domowa?
Udało mi się zrobić te łatwiejsze zadania, natomiast chciałbym, żeby Sorka pomogła mi z tymi ambitniejszymi.
To cudownie, że postawiłeś sobie problem i próbujesz go rozwiązać. Zaraz pokażę Ci podobne zadania, które podpowiedzą Ci, jak się za nie zabrać. Ale najpierw chciałabym powiedzieć parę słów na temat wczorajszego zebrania, które byś przekazał klasie.
Jasne.
Jesteście bardzo zgraną klasą i każdy z nauczycieli Was chwali. Oby tak dalej. A propos zadania, wyjaśnimy je na lekcji, gdyż inni też mieli z nim problemy.
Dobrze, dziękuję, na pewno przekażę je klasie. Do widzenia.
Do widzenia. Bardzo lubię, jak moi uczniowie zadają mi pytania na temat zadań, które okazały się dla nich trudne, ponieważ wiem, że podjęli próbę ich rozwiązania.
Krzychu, wyglądasz na zadowolonego. Widzę, że szkoła ci się podoba, co?
Masz rację, ta szkoła rządzi. Nauczyciele są świetni, szkoła ma swój cudowny klimat i mam wrażenie, że z uczniami też bez problemu znajdę wspólny język. Z tego, co mówiłeś, są mega otwarci. Jestem pewny, że Zamoy zapewni mi świetlaną przyszłość i zawrę tu przyjaźnie na całe życie. To co, Maciek, może kawka?
Pewnie, kumplu.
W którą stronę do sklepiku?
Oj, już późno, sklepik już zamknięty, ale nic się nie martw, mamy automat.
Ojejku, nie mam przy sobie drobnych.
Spokojnie, u nas możesz płacić kartą.
O, to super, jeszcze raz dzięki za oprowadzenie.